100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Pomyśl teraz życzenie, córeczko.
Już nie jestem dziewicą.
Stefan? No zrób coś.
Przecież to twoja wina. Ubierasz się jak jakaś ladacznica. Faceci się za tobą oglądają na każdym kroku. A ty co się tak patrzysz? Co chwilę sprowadzasz sobie kogoś innego, potem gzisz się z nim na kanapie, jak tylko wyjdziemy z domu. Przy młodszej siostrze.
To wszystko przykrywka. Trenujesz te swoje młode siksy. Myślisz, że nie wiem, co się dzieje w szatni po treningach? Potem biegniesz na telewizję i oglądasz pornole do 3:00 w nocy.
Ja pornole!
Teraz zacznie się gadka na temat tego, jak czerpię energię z uśmiechu innych ludzi. Żebyś ty tak przejmował się moją energią.
Przejmuję się rachunkami za energię i tym, że nie mam z czego za nie płacić. Mimo swojej pracy. A ty wydajesz wszystko na kosmetyki, na te obcisłe szmaty, panterę. Myślisz, że w czymś ci to pomoże? Mieszkam z dwoma nierobami w domu. Dobrze, że chociaż ja mam pracę.
Córeczko, powiedz, co się stało. Ktoś cię skrzywdził, tak? Chłopcy cię w szkole dotykali?
Ale ja chciałam powiedzieć tylko, że już nie jestem dziewicą, tylko pastuszką w szkolnych jasełkach.